Ręce klaszczą, wszystkie ręce klaszczą z
Ręce.
Klaszczą, zaraz sobie ja pamiętam.
Kamasutrą.
Ręce klaszczą!
<laughs>
Hit na drogę.
Hit na drogę Vox Music TV, mój coraz szczuplejszy przyjaciel Konrad Piwowarski.
I mój coraz piękniejszy kolega Norbert Bieńkowski.
O, wiedziałeś, co powiedzieć. Kłaniamy się i z nami Gosia Główka, po mężu Grabda.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Cześć, czyli zespół Kamasutras i od razu prosty strzał. Dlaczego Camasutra? Wciąż się zastanawiamy.
Tak zwane odwieczne pytanie, dlaczego Camasutra?
Tak. Tak.
Miał być zespół Ladies, to była pierwsza nazwa i myślałam, że tego się będziemy trzymać, natomiast mój menadżer Staszek Kuciński chciał wpleść w to wszystko trochę pikanterii, trochę kontrowersji i zespół zyskał miano Kamasutry jako miłości przedstawionej przez klasę.
Mhm.
Czyli to nie jest tak, że nie wiem, od małego wołali na ciebie Camasutra.
<laughs> Nie.
<laughs> Bardzo fajnie, dziękujemy na początku, że się zgodziłaś, żeby tutaj się z nami przejechać.
To ja dziękuję.
Ale jeździsz fajniejszym samochodem, przynajmniej twój mąż, niż nasz Polonez. <laughs>
No tak, mąż ma Audi.
Śmiga.
Także śmiga. Natomiast ja po mieście jeżdżę mniejszym samochodem i nie potrzebuję znaczka właśnie popularnego samochodu, żeby było mi dobrze.
Mhm. Okej. No bo sprzedałaś <laughs> swoją czerwoną strzałę.
<laughs>
Dzięki nam.
Dzięki wam sprzedałam.
To warto podkreślić.
Tak.
Droga pani, w takim razie zapraszamy do Radia Vox FM, bo właśnie kupiliśmy od ciebie samochód. Gosiu, kłaniamy się.
Cześć.
Pierwsza zmiana. <laughs> Na, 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 na.
No nie, no nie, tak mnie
Na, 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 na.
Za Passata się nie chcesz zmienić, no wiesz co?
rozdupczyć, to jest nieuczciwe.
To kiedy prowizję dostaniemy?
W którym momencie najbardziej byłaś najbliżej do tego, żeby się zorientować, że coś jest nie tak?
To znaczy już na początku rozmowy nie pasowała mi właśnie, nie pasował mi kobiecy głos, że
Mhm.
To ja.
było dwóch <laughs> że było dwóch menadżerów
Mhm.
danego komisów końskich.
Mhm.
No i później, kiedy padło pytanie o Passata, no to już ze śmiechem mówię, że coś już jest nie tak i przyznam szczerze, że podejrzewałam, że mój menadżer Staszek Kuciński mnie wrobił.
Mhm.
Natomiast nie spodziewałam się, że to wy. <laughs> I zdziwiło mnie, dlaczego ja was w ogóle nie poznałam.
Okej. No tak, staramy się zmieniać głos, ale to się w sumie nie udaje do końca. Tak.
Tam jeszcze bo jakieś takie padło właśnie, jak powiedziałam, że w każdą dziurę się zmieści.
Mhm.
I też padła taka odpowiedź, że no tak po dziurach to nie chcemy. I to mnie już tak mówię, o, mówię, coś tu jest nie tak.
Mhm. <laughs>
Mam dopiero 23 lata i kilka lat temu zrobiłam prawo jazdy, zaraz właśnie po urodzinach.
Wreszcie ktoś młodszy ode mnie w tym Polonezie.
Dlaczego mnie złapałeś za kolano, mówiąc to?
Jest! Jest, bo przeżyliśmy już tyle kilometrów, mój drogi. I udało się. <laughs> Sprawdzaliśmy, był program The Voice of Poland.
Tak.
Śpiewałaś też w Jaka to melodia?
Tak.
Gdzie jeszcze się udzielałaś?
Byłam w programie Śpiewaj i Walcz, to był taki cykl programów, który prowadził do debiutów opolskich i cały ten cykl przeszłam.
Mhm.
Byłam w debiutach opolskich, wcześniej byłam w Szansie na sukces, także troszkę tych programów rzeczywiście miałam okazję odwiedzić i wziąć w nich udział.
Mhm. Mhm.
Wiele razy w programach śniadaniowych, typu Pytania na śniadanie, czy na przykład byłam prowadzącą w Teleranku, więc troszeczkę tych, że tak powiem, programów mam na swoim koncie.
Mhm. Mhm.
My się przygotowaliśmy, bo ty mówiłaś o telewizji, o występach telewizyjnych, o programach, ale ty wygrałaś też festiwal piosenki żołnierskiej i partyzanckiej w Kielcach, tak?
Patrz.
<laughs> To na jeden z najważniejszych.
Zobacz, a nie pochwaliłaś się, patrz. Przygotowaliśmy ci ten utwór, nie wiem, czy znasz może.
Mamy taki jeden utwór, możesz go kojarzyć z filmu.
Jezu, w ogóle go nie znam.
Posłuchajmy sobie.
Ej, młody junaku, smutek zwalczyć czas. Przecież na tym piachu za 30 lat przebiegnie z pewnością. Jasna, długa, prosta, szeroka jak morze, trasa łazienkowska.
I brzegiem będzie drugi brzeg, na którym twój ojciec.
I zaczynamy!
Teraz my?
Tak, teraz my!
La, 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 la.
La, la,
La, la, la, la, la.
la, la, la.
La, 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 la. La, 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 la.
La, la.
Jak pijane towarzystwo.
Pomyliłem tekst.
Czy mogłabyś nam opowiedzieć o takiej najciekawszej rzeczy, albo takiej najbardziej nietypowej, jaka wydarzyła się na koncercie, bo dużo koncertów na pewno grasz. Może coś takiego, przyjechałaś na koncert, nie wiem, koncertu nie było, albo coś w tym stylu.
Tak, najbardziej nietypowy.
Tak.
Pamiętam, w zeszłym roku miałam bardzo wykańczającą trasę koncertową w jeden z weekendów lipcowych, prawda? Tak, chyba tak, lipcowych.
Mhm.
I pamiętam, że to był chyba czwarty koncert tego dnia.
Mhm.
Byliśmy wykończeni, bardzo zmęczeni i był to plener. I nie zapomnę sytuacji, kiedy jedziemy na ten plener, widzę, pada deszcz. Mówię, no już taka nadzieja w duszy, może odwołają, może odwołają, może nie będzie.
Mhm.
Nagle lunęło, lunęło, wszystkie namioty zmiotło, mikrofony, głośniki, wszystko poszło, wszystko się zepsuło.
Wszystkie
No i zadowolona siedzę w garderobie. Garderobę nam zalało, tam takie były daszki od garderoby, to takie się robiły bańki z wody. No już szczęśliwa, mówię, nie będzie koncertu, włosy mi pokręciło, już wszystko było na nie. W tym momencie przychodzi organizator, mówi, ale mówi, i tak, i tak musicie wyjść na scenę i zaśpiewać. I przez to błoto, przez te wszystkie chaszcze przeszłam, weszłam na tą scenę, nie było ani jednej żywej duszy, nikogo.
W tym deszczu?
Była tylko jedna pani z parasolką, która stała pod daszkiem i to po drugiej stronie ulicy. <laughs>
Ja tu na deszczu! Wilki jakie!
No i trzeba było
A ty w błocie niczym
Ale tak,
zaśpiewać.
Shakira.
jak się bawicie?
<laughs> Wyśmienicie, ale nie
<laughs>
Jesteście najlepszą publicznością.
ukrywam,
A jakie są twoje marzenia muzyczne, takie najbliższe? Skoro grasz dużo koncertów, dużo poznajesz ludzi na tych koncertach, swoich fanów, to jakie jest twoje następne marzenie?
miłość jest, jest rodzina, jest mieszkanie, są, no tak naprawdę jest wszystko, jest zespół, ja jestem cały czas studentką, jestem równo, tak jak powinno być, cały czas studiuję, wszystkie sesje zdaję.
O. Jak ja.
<laughs> Ja też. A teraz jesteśmy w miejscu, w którym zawsze śmierdzi.
Kiedy...
To nie jest tak, że my śmierdzimy.
Tak. Właśnie.
<laughs> Poczułam, ale nic nie chciałam mówić.
Naprawdę, tutaj jest... Tu jest ZUS obok i ja mam podejrzenia, że to właśnie stąd.
<laughs> Podtruwają.
Jest też MPWiK, ale nie.
Nie, to na pewno nie jest tego kwestia.
Wydaje mi się, że to ZUS jednak.
Może zainspiruje się do jakiegoś nowszego utworu, utwór, który my przygotowaliśmy dla ciebie. Ten na pewno znasz, proszę bardzo.
Kolejny.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Teraz taśma profesjonalna będzie.
Tak.
Konrad zaczyna.
Ty zaczniesz?
Nie, ja w refrenie się...
Właśnie nie.
Dobrze, to ja zaczynam.
Tak, to czekaj, ja tu poustawiam wszystko. Zanim zaczniemy, to bardzo ładnie pachniesz. To muszę ci powiedzieć tak.
Naprawdę?
To jest taka...
A, myślałem, że do mnie mówisz, przepraszam.
Nie, właśnie to jest takie coś innego, wiesz?
Myślałam, że koło ZUS-u przejechaliśmy.
Wyjątkowo się czuję teraz. Nie no, ty też zawsze ładnie pachniesz.
Dziękuję.
Dobrze, uwaga. Edyta Górniak. O, to już? Uwaga, od początku.
Świat mój tak zwyczajny, pod niebem biało-czarnym. Ludzie są wycięci z szarych stron, ze środka ksiąg. Piękni są z romansu tła, zmęczeni tylko z gazet.
Trzymaj kierownicę.
A ja jestem białą, czystą kartką pośród was i no!
I... Była niebo!
To nie ja skradłam niebo, już mam dosyć twych łez, moich łez, tylu łez.
Zjadłam niebo!
Jestem po to, by kochać mnie. I no!
A!
To nie ja skradłam niebo, nie dodawaj mi win, to nie ja, to nie ja, nie ja.
Nam słoń nadepnął na ucho.
Jestem Ewą. Szkoda, że nie moja tonacja, ale utwór jest przepiękny.
Konrada bardziej.
Nie, no bardziej moja, gdybym wiedział tylko, co to jest tonacja.
Ona czuje we mnie pieniądz, wystroiła się jak Beyoncé. A hitem jest to, że ja śpiewałam patrzy na mnie ten kapiniąc i zastanawiałam się, mówię, co on tam śpiewa, ten kapiniąc, a on śpiewał drinka pijąc, no ale to jest hit.
Drinka pijąc.
Ostatnio Afterasie wydali utwór Ona lubi pomarańcze, no i co ja śpiewałam?
Pomarańcze.
Lubi kiedy na nią tańczę.
<laughs> Okej, czyli potrzebujesz tekst sprawdzić.
Także to jest norma, że zmieniam słowa.
<laughs>
Ale mówię, to mnie to już nic nie zdziwi, bo wiele razy było tak, że jechałam na festiwal, jakikolwiek, byłam przygotowana, tekst znany perfekto, wchodzę na scenę, zapomniałam, dziękujemy.
<laughs> Stres czy...
Także wiesz, ale ja mam tak, że na przykład do dziś dnia wychodzę na scenę i śpiewam swoje własne utwory, które śpiewam już milion 58 raz i wychodzę i zaczynam do nieba bram i nagle...
Mhm.
Ale to też tak kiedyś miałam, że chciałam rozpocząć a cappella utwór Jesteś ideałem. No i zaczynam. Ja i nagle uwielbiam ją. <laughs> No i kochani, znacie to, pozdrawiam Radka z weekendu. <laughs> No i tutaj był przypał.
O.
Samochodem przeciętnie jak jeżdżę, to muszę uważać, bo bez prawka jazdy jest lekki przypał.
No dobrze, to my z naszej strony chcielibyśmy bardzo podziękować raz jeszcze, że wsiadłaś.
Ale podwieziecie mnie po samochód.
Nie, to na rondzie cię.
Nie, na rondzie na środku planowaliśmy cię wysadzić.
<laughs> Na koniec jedno pytanie, bo my z Konradem wciąż nie wiemy. Ja mu zadaję to pytanie i on nie wie. Całuj mnie też tam, gdzie drzwi do nieba bram.
Gdzie drzwi do nieba bram.
Gdzie drzwi do nieba bram?
Gdzie drzwi do nieba bram.
Tak, gdzie są te drzwi?
No właśnie, gdzie?
No Kądziu, pytasz się.
<laughs> Kurtyna! Dziękujemy bardzo.
Hit na drogę.